Cześć, widzowie. Pewnie wiele osób już wie, dlaczego Andrea nie ma kwiatka na sobie. Ale zaraz powiem wam pewną teorię, dlaczego Andrea, czyli mój pet shop, nie ma na sobie kwiatka. Zaraz wam powiem coś bardzo strasznego. Coś mogło mi się przydać, wydarzyć w życiu, przepraszam. Jakby co, Andrea zaraz będzie na filmiku. Proszę, powiem wam pewną teorię, dlaczego Andrea nie ma na sobie kwiatka na lewym uchu. Powiedzieć wam to coś bardzo strasznego, bo mi chyba pewnie nie uwierzycie. Jak dostałam wczoraj tą oto tygrysicę z zestawu generacji siódmej. <clears throat> Sorry, że tak gardło mam takie dziwne, ale jestem trochę przeziębiony. Ale nie wnikajcie o tym, ok? To nie jest na ten temat akurat. Dobra, może powiem wam tę teorię, bo pieprzyć mi się aż tak dużo nie chce. Skoro wiele osób już zauważyło, że Andrea nie ma na sobie kwiatka, to już wam mówię. Wczoraj widziałem, jak ta tygrysica w tej tubce, tam ten 6 pet shopów tam mam z generacji siódmej, z zestawu i z tubki. No. No to ja zauważyłam w tubce, że z tej tygrysicy się leje klej. W dodatku klej dwustronny. No ale przepraszam bardzo, jak ja miałam klej, znaczy ta tygrysica miała klej z tym kwiatkiem, to wiecie co? Ja normalnie mówiłem w myśli, że ja po prostu się zesrałam, ja nie wytrzymałem. Jak ja zaczęłam tego tygrysa myć, to już, o nie, naprawdę chyba nie będziecie wiedzieli, co się dokładnie stało. Wczoraj myłam tego tygrysa i ten kwiatek, ten klej, znaczy no klej oczywiście dwustronny, zaczął się lać. Nie wiem czemu, jakim cudem. Prawdopodobnie był mokry, więc chyba już o tym nie będę wnikał. No naprawdę mówię wam, zaczął się lać i wczoraj go myłam i nie dało się tego zmyć, naprawdę. Normalnie jak ja w myślach, jak w myślach sobie mówiłam, nie, nie, ja już nie zakładam tego kwiatka, nie zakładam tego kleju dwustronnego i dziękuję, do widzenia. Znajdę coś lepszego, żeby na co innego na tego tygrysa pasowało. No, coś bardziej lepszego, widzowie. Na przykład jak Cornelia albo tam, albo no, Antonina i Fiona, mam tego kwiatka, o, tutaj. To może na André by pasowało idealnie. Ale no, przykro mi, widzowie, ja już tego kleju dwustronnego nie zakładam. I dziękuję, do widzenia. To tyle na dziś. Bye, bye.